Cześć, tu Góral Grześ, prosto z Nowego Sącza. Słuchajcie, dzisiaj wylądowałem na lotnisku J F K w Nowym Jorku i oczywiście pierwsze kroki do Grzesia na najlepsze polskie jedzenie w Nowym Jorku, także słuchajcie, Lach Sądecki dzisiaj jest w Nowym Jorku, także promujemy Nowy Sącz w Nowym Jorku, polską kulturę, sądecką kulturę, sprzedajemy polskie jedzenie tutaj w food trucku, także pamiętajcie, pierwsze kroki w Nowym Jorku, jak stawiasz prosto z walizką, słuchajcie, tutaj do Grzesia, do rodaka Polaka, prosto z Nowego Sącza, Pioneczka, rodaczki, rodacy Polacy, Nowy Sącz, pamiętajcie, albo grubo, albo wcale, zawsze ten sam, Góral z Nowego Sącza, hej!
Albo grubo, albo wcale.
Albo grubo i tylko grubo, pioneczka, rodaczki, rodacy Polacy, słuchajcie, tutaj pełna ochrona, także albo grubo, albo wcale. Piona.